Jeśli mnie pamięć nie myli, czcigodni wierni, to jest dziewiątego sierpnia odprawiałem w dwa tysiące szesnastym roku po zakończeniu, która tam przypadała, bodaj trzecia edycja warsztatów Ars Celebrandi w Licheniu, po raz pierwszy Najświętszą ofiarę mszy świętej w rycie rzymskim i następnego dnia jeszcze jedną. Służył mi tego dziewiątego, jeśli dobrze pamiętam, jeśli to było dziewiątego, nie dziesiątego, do mszy świętej jeden ministrant, który także na tych warsztatach był, z Chodzieży później służył, przyjechał z Chodzieży, kiedy została msza święta w dwa tysiące siedemnastym roku przywrócona jakimś, za moją jakąś sprawą do kościoła na Wronieckiej.